Jedziemy przez Garbary prosto. I na najbliższym skrzyżowaniu ze sygnalizacją w prawo. Za wcześnie kierunkowskaz zobacz. I teraz zwróć uwagę, mamy zwykły sygnalizator. Piesi mają czerwone.
Tak.
To uciekamy. Kontroluj tą pieszą cały czas. Tu wjechaliśmy w odcinek drogi jednokierunkowej. I na najbliższym skrzyżowaniu też pojedziemy w prawo. I też szukamy już skrzyżowania, gdzie ono jest, rodzaj drogi, jaki wjeżdżamy.
Jednokierunkowo.
Dobra, i to musisz pamiętać do kolejnego skrzyżowania. Jaki widzisz znaki kolejne?
Ustąp.
Czyli to musisz zrobić?
Nakaz. Zwolnij.
I przede wszystkim się rozglądać. Czy nikt jedzie z prawej, czy spod zakazu nikt nie wyjeżdża, tak jak w tym momencie.
Jedzie, jedzie.
Tak? Wjeżdżamy w jaki odcinek drogi? I znów musisz pamiętać to do najbliższego skrzyżowania.
Jednokierunkowo.
Bo to ci zapewni prawidłowe ustawienie przed kolejnym skrzyżowaniem. I na kolejnym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Czyli już się musisz przemieścić do lewej krawędzi, dokładnie. Ale tu jest skrzyżowanie równorzędne, czyli dokładnie spójrz, czy z prawej strony nikt ci nie jedzie.
Mhm.
Jeżeli nie, to jedziemy dalej w jednokierunkową i uważaj, bo to jest bus pas. Bardzo dużo osób tutaj wjeżdża na ten bus i może być później nieciekawie. I zwróć uwagę już na kolejny zestaw znaków. W jaki rodzaj drogi wjeżdżamy?
Znowu jednokierunkowo.
Bez kierunku. Powoli, wolniej. Tutaj częściowo chyba nawet z krawężnikiem trzeba będzie jechać, bo innego wyjścia nie masz. Tak. Jakie ma znaki dalej?
Nakaz.
Czyli co trzeba zrobić?
Stop. Kierunek.
I stop. I zwróć uwagę, gdzie jest stop. Gdzie trzeba się zatrzymać? Przed tą dróżką dla rowerów.
Tu. Tak jest.
Dokładnie, bo tu rowerzyści będą wyjeżdżać bardzo szybko. Nikogo nie mamy. I wjeżdżamy znów w odcinek.
Jednokierunkowo.
Dokładnie. I też nakaz. I w jaki odcinek wjeżdżamy? Widać znak?
Jednokierunkowo.
Świetnie. Czyli nikt z przeciwka nie pojedzie. Ale trzeba uważać na straż. Tutaj trzęsie. Szukaj znaków po prawej stronie, zwłaszcza które są schowane za samochodami parkującymi.
Tak, nakaz.
Widzisz tam ten nakaz? Jest po prawej stronie, trzeba skręcić w prawo, ale tu też jest skrzyżowanie. Tylko pamiętaj, że to ty masz to pierwszeństwo, bo wszyscy ciebie mają od prawej strony.
Mhm.
Dobrze. I tu już masz dwukierunkową, prawda? Bo tu nie miałeś żadnego znaku, że to jest jednokierunkowa. I skręcamy w prawo. I szukamy skrzyżowania. Uwaga na ludzi. W jaki odcinek będziemy wjeżdżać?
Jednokierunkową.
Świetnie. Szukamy pieszych, zwłaszcza tutaj za busem, czy nikt nie wychodzi. Bo to jest zieleniak jakiś, także trzeba uważać. I znów, jakie zachowanie?
Zatrzymanie. I mamy.
Dokładnie. Dobra, i tu bardzo ważne, zatrzymaj się przed linią i szukamy i kierowców,
I tramwajów.
i tramwajów.
Czysto.
I dalej już idziemy prosto w kierunku ronda Śródki.